Najgorsze jest to, że pod tym postem on ostentacyjnie lajkuje komentarze związane z hejtem na mnie, na Kevina, na wszystko, co się teraz dzieje.
Mhm. Atakujące ciebie, tak. Roxy i Michał, kolejny udany występ, ale Roksana, to jest o tyle niesamowite, że ty jeszcze wczoraj byłaś pod kroplówką. Jak ty się w ogóle czujesz?
O, przedwczoraj.
No, dobrze.
<laughs> Dobrze, odzyskałam głos. <laughs> Jest okej, naprawdę. Miałam faktycznie słabszy moment, bo wzięłam sobie bardzo dużo na głowę i miałam taniec z gwiazdami i sekretny koncert, do którego się intensywnie przygotowywałam choreograficznie, więc moje ciało było zmęczone. Do tego doszło przeziębienie i musiałam, musiałam po prostu sięgnąć po kroplówkę witaminową, która postawiła mnie na nogi, żeby dziś móc zatańczyć.
Mhm.
Też nie chciałam zawieść nas jako pary, nie chciałam zawieść Michała, całej produkcji i wszystkiego, co się działo <laughs> dzisiaj na parkiecie, dlatego cieszę się, że, że to wszystko zadziałało i, i jestem już z powrotem w formie, ale musiałam szybko działać.
A istniała obawa faktycznie, że mogłaś nie wystąpić w tym odcinku?
<laughs> Wiesz co, myślę, że nie. Nie, w ogóle nie dopuszczałam do swojej głowy takich myśli, um, ale opuściłam kilka treningów ze względu na zdrowie. No, jednak musiałam się kurować i no, byłam naprawdę wyczerpana i przeziębiona bardzo, więc też nie chciałam stwarzać ryzyka jakiegoś zarażenia Michała, dlatego no, musiałam odpuścić kilka treningów, przez co mieliśmy trochę mniej czasu na dopracowanie naszego quickstepa, ale daliśmy radę, nadgoniliśmy.
Mhm. No właśnie, nikt nie zauważył, co można zauważyć po punktacji.
Dobrze.
Myślę, e, że ta regeneracja jest czasami ważniejsza niż trening. Jak ta kondycja była trochę zdrowotna, była trochę gorsza, to lepiej odpuścić trening, nabrać sił i kolejne treningi wtedy też są w pełni wykorzystane i efektywniejsza praca, także dobrze, że wzięliśmy sobie ten czas wolny na to zregenerowanie się, e, ale już jest wszystko dobrze.
Mhm.
Od jutra ciśniemy do kolejnego odcinka.
Czyli jest hardcore, <laughs> jest hardcore. A jak oceniacie dzisiejsze wypowiedzi jury?
Bardzo pozytywne.
Na co zwróciliście uwagę szczególnie?
E, Jeśli chodzi o nasz występ, to bardzo miło, że tak ciepło się wypowiedzieli.
Cieszymy się, że też zobaczyli postęp, jeśli chodzi o tą ekspresję, o emocje.
Tak, tak, tak. Tak, o to nam też chodziło przede wszystkim chyba w tym występie, żeby właśnie popracować nad tymi błędami, które się wydarzyły w pierwszym odcinku, właśnie jakimiś niedociągnięciami.
Mhm.
Um, Czarna Mama powiedziała, że e, potrzeba w naszym tańcu więcej emocji i nad tym to udało nam się wypracować, co pokazaliśmy właśnie w dzisiejszym występie.
Miałabyś porównać to bliżej ci sercem do e, Czaczy czy do Quickstepa?
Ciężkie pytanie. No do czaczy jednak, bo quick step, jak w ogóle jak się dowiedziałam, że zatańczymy quick stepa, to ja się popłakałam. Ja już nie chciałam tak, ja się nie chciałam sobie tak, wiesz, na banie wjeżdżać Że to jest straszny taniec, ale ja naprawdę się w tym na początku nie odnajdowałam, nie odnajdowałam i też w ogóle mi te kroki nie chciały wchodzić. Zresztą Michał, pamiętasz, jak było na początku, ja mówię, Boże, to mi w ogóle nie wchodzi, ja mylę kroki, to, to nie jestem ja w ogóle, nie, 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 nie. Wszystko tak, wiesz, nienaturalnie dla mnie. I te skoki, tutaj ramy musisz trzymać sztywno, a w nogach się dzieje wszystko, więc no, byłam załamana. Um, ale nie dałam przezwyciężyć po prostu um, tym myśl, myślom w swojej głowie. E, I raczej starałam się mimo wszystko pozytywnie nastroić. E, Michał też e, przedstawił mi całą choreografię, więc już byłam spokojniejsza. Też jak dowiedziałam się, do jakiego utworu tańczymy, to mówię, dobra, jest fajnie, tańczymy do Beyoncé, na pewno będzie show.
No tak, no tak, no tak.
Tak, tak. Więc to mnie tak podniosło na duchu i już mm, po kilku treningach faktycznie tak się wzięliśmy w garść i po prostu cisnęliśmy i finalnie jestem bardzo zadowolona z tego efektu i myślę, że fajnie to wyszło, że właśnie to był efektowny taniec ze względu na jego trudność. Może nie, nie była widoczna tak bardzo, ale no jest to trudny taniec.
Mhm.
Ja bardzo się cieszę z Roksany, że zrobiła taki postęp i pamiętam, jak pierwsze treningi to była załamka, że quick step, że jak ona będzie tak skakała, a tutaj naprawdę się rozskakała i myślę, że pokazała dzisiaj klasę, że nawet jak ma taniec, który nie do końca jej leży, to nawet sobie z takim tańcem poradzi.
To jest ambitna dziewczyna, no już wiele razy mieliśmy okazję się o tym przekonać. Wspomniałaś o tym, że ostatnio bardzo dużo się działo, o swoim sekretnym koncercie, Sekret Roxie. Wiedziałem, Michał, że ty byłeś. Jak się bawiłeś?
Ja się bawiłem świetnie, ja bardzo Roksanę wspieram. Jestem również jednym z węgielków. <laughs>
<laughs> Jak miło.
I doceniam pracę, jaką ona i jej zespół włożyła w całe to wydarzenie. Lubię jej twórczość, lubię jej muzykę, więc bawiłem się świetnie. Dużo znajomych też tam spotkałem i się ucieszyłem, że, że, że wszyscy wspieramy Roksanę i, i że też lubimy jej muzykę po prostu.
Tak. Hmm.
E, więc no, przyznam szczerze, że ta trasa, którą zapowiedziała, to może być e, coś, <laughs> więc e, wspieram.
Będzie w Gdańsku chyba też koncert, to w twoim rodzinnym miejscu.
Tak, dokładnie w moim rodzinnym mieście. E, dlatego jak akurat będę miał okazję tam być, to ja oczywiście wpadnę jeszcze raz.
Więc zapraszam.
E, no, było świetnie, naprawdę.
No, no bardzo mi miło.
No a ty jak oceniasz całe przedsięwzięcie? Zadowolona z siebie, rozumiem.
Bardzo mi miło, Michał, z tego, co mówisz. Cieszę się, że, że ci się podobało. I tak byli też inni uczestnicy Tańca z Gwiazdami. Była Mawka, Julka. Widziałam właśnie na jej relacjach i pisała mi też, że super. Także no, my tutaj całą ekipą się mega wspieramy.
Mhm.
Um, jak odczucia moje? Bardzo fajne. Naprawdę jestem zadowolona. Wszystko się udało. Dam z siebie wszystko. Um, no, w sumie trochę się przygotowywałam do tego koncertu, więc cieszę się też, że, że to się udało i że mam już to za sobą i że też właśnie recenzje są dobre.
Bardzo dobre. Wspomniałaś o tym, że wszyscy tutaj się wspieracie. Czy miałaś już okazję porozmawiać dłużej z Dagmarą Kaźmierską? No bo zdradziłaś mi, że jesteś jej wielką fanką.
Tak, szczerze, wiadomo jak to jest. Ja oglądałam Dagmarę w Królowych Życia I myślałam sobie, no, że jest super babką, właśnie taką naturalną, nikogo nie udaje. I tak jest. Rzeczywistość mi pokazała, że Dagmara jest tak samo świetną osobą w telewizji, jak i na żywo. I właśnie cieszę się, że się nie zawiodłam, bo czasem jest tak, że wiesz, poznajesz kogoś, znasz kogoś z jakiegoś serialu, a później się okazuje zupełnie inną osobą na żywo. A ona jest taka sama, jeden do jeden. Więc ja po prostu ją kocham. Zresztą ka- każdy uczestnik tutaj jest naprawdę cudowny. No Dagmara ma takie dobre serce, mam wrażenie. Jest naprawdę taką ciepłą osobą. Jest po prostu sobą i to jest piękne. Też pani Małgorzata Królikowska, no, jest tak ciepła, jest tak kochana. No ja uwielbiam tutaj wszystkich. Ja nie...
Czyli ty masz takie ciocie tutaj trochę, można powiedzieć.
No bardzo kochane są. One też mi dają właśnie dużo takiej otuchy, a ja im też się staram dać dużo wsparcia. Też Julka, oczywiście Mawka, no... No wszyscy, wszyscy po prostu.
Wszyscy, wszyscy. Wszyscy się wspieramy.
Nie będę tak wymieniać pojedynczo, ale każdy jest tutaj wyjątkowy i fajnie, że te charaktery też się tak fajnie uzupełniają i są zróżnicowane.
A zrobiła wam dzisiaj mocniej serducho podczas e, werdyktu?
Bardzo, tak, bo to był pierwszy odcinek, w którym ktoś, no niestety się pożegnał z programem i jest nam bardzo przykro, bo już zdążyliśmy się zżyć z Kasią i z Adamem.
No.
E, mm,
No mi serducho bardzo biło, naprawdę, ja się stresowałem, a nawet jak już się dowiedziałem, że my przeszliśmy dalej, to ja się stresowałem za innych, bo wiedziałem, że zaraz odpadnie ktoś, kogo polubiliśmy, z kim mamy super kontakt i też wiem, ile wszyscy wkładamy w to pracy i jak potem może być, i zdaję sobie sprawę z tego, jak to może być przykro potem odpaść, no ale bardzo wspieramy i trzymamy kciuki za, za dalszą karierę taneczną Kasi i sportową Adama.
tak. Tak.
No Adam zapowiedział, że będzie dalej tańczyć, więc może też za karierę tan taneczną Adama.
O!
Kto wie, może spotkacie się ponownie tutaj gdzieś na jakichś salach e, tanecznych. Roxie, jeszcze muszę cię zapytać o jedną kwestię, która jest aktualnie taka najgorętsza w twoim kontekście. Wyniknęła jakaś dziwna sytuacja, której szczerze mówiąc ja jej nie do końca, nie do końca ją rozumiem. Czy mogłabyś mi wyjaśnić, o co chodzi między tobą a twoim byłym, zaznaczmy, tour managerem?
Mhm, już ci <laughs> mówię. Um, ja myślałam, że jest wszystko dobrze między nami. Tak naprawdę do momentu, kiedy Mateusz nie postanowił wrzucić posta, który wybrzmiał w trochę dwuznaczny sposób na profilu mojego zespołu, um, z którym grałam przez ostatnie sześć lub siedem lat.
Mhm.
On wybrzmiał w taki sposób, jakby nagle moi muzycy dowiedzieli się, że um, teraz gram z innym zespołem i nie będzie plenerów, a oni tak naprawdę mieli tą informację już dużo wcześniej. Ja to wszystko z nimi przegadałam. Ja nienawidzę nieszczerości, jeśli chodzi o współpracę. A chłopaków znam tyle lat, że no naprawdę, błagam cię, ja szanuję ludzi, z którymi pracuję, e, tym bardziej, jeśli jest to tak długa współpraca i uwielbiam ich jako ludzi, są świetnymi muzykami, e, dlatego też chciałam tą sytuację postawić od początku e, w jasności.
Także dałam im znać, że mam na siebie inny pomysł. Na grupie już naprawdę myślę, że z miesiąc albo nawet dłużej, nawet większy czas temu. Dałam im znać, że po prostu mam inny pomysł na siebie. Chcę zagrać trasę biletowaną, klubową. Chcę po prostu zrobić coś innego.
Mhm.
Napisałam im wszystko, co czuję na ten temat. Podziękowałam im za piękne siedem lat grania wspólnych koncertów plenerowych, za naszą pierwszą wspólną trasę. I wszyscy to zrozumieli. Oni pożyczyli mi powodzenia w dalszej drodze, więc rozstaliśmy się totalnie z taką e, czystą kartą i <laughs> miałam wrażenie w dobrych relacjach. Zresztą z chłopakami tak naprawdę od tej dramy się e, nie kontaktowałam. Nie wiem, co oni na ten temat sądzą.
Mhm. Właśnie miałem się ciebie zapytać o to, czy mieliście okazję ze sobą porozmawiać już po...
Ale myślę, że trzeba to skonfrontować, chociaż no, to myślę było wielkie zaskoczenie zarówno dla mnie, jak i dla nich, bo Mateusz wprowadził ogromny chaos, jeśli chodzi o komunikat na, na składzie węgla, bo wiesz, komunikując coś takiego na składzie węgla, na profilu zespołu publicznym, dajesz do zrozumienia ludziom, że chłopaki, którzy grali w zespole, też się pod tym podpisują.
Mhm. Mhm.
A to zupełnie tak nie jest, bo nikt oprócz <laughs> niego nie ma dostępu do tego konta, nawet ja.
Mhm.
Dlatego nie miałam na to zupełnego wpływu. Mm, także wprowadził ludzi po prostu w błąd. Później edytował ten post, nie wiem, czy zdążyłeś zauważyć.
Nie, ale widziałem, że Pawbeats skomentował.
Tak, Papis skomentował, bo po prostu też było dużo red flagów z jego strony już wcześniej i wcześniej powinnam już zastanowić się nad pewnymi jego zachowaniami.
Stanął po tej twojej stronie.
No a teraz po prostu dał popis publiczny i wszyscy widzą, jak, jak wygląda ta sytuacja, nie tylko fani, ale też ludzie z branży. No, jest to bardzo przykre, wiesz, ja się zawiodłam naprawdę, bo łączą nas wspólne chwile, dużo razem przeszliśmy. Z Mateuszem też bardzo dobrze mi się współpracowało, no ale tutaj naprawdę pokazał swoją prawdziwą twarz i bardzo się na nim zawiodłam. Myślę, nie tylko ja, ale też fani, którzy towarzyszyli nam w koncertach, byli na tych koncertach, też go znali. No, najgorsze jest to, że pod tym postem on ostentacyjnie lajkuje komentarze związane z hejtem na mnie, na Kevina, na wszystko, co się teraz dzieje.
Mhm. Atakujące ciebie, tak.
Dlatego to jest, to jest takie chyba to najbardziej mnie ubodło, nie? Że po prostu nie ma, nie ma w ogóle takiej bariery i lajkuje te rzeczy, czyli podpisuje się pod tymi złymi komentarzami na, na nasz temat. No ale cóż, no nic z tym nie zrobię, nie mam na to wpływu. Ja musiałam wydać to oświadczenie, po prostu czułam się w obowiązku jakby wyjaśnienia tej całej sytuacji moim fanom.
Panowania trochę nad tym chaosem.
Dokładnie, ja chciałam zrobić to w zupełnie inny sposób. Chciałam po prostu znaleźć odpowiedni moment, zagrałam Secret Roxie. Chciałam podziękować całemu mojemu zespołowi. Zresztą tam nawet Franek, dźwiękowiec, z którym pracowałam, napisał pod tym postem bardzo <laughs> miły komentarz, nie wiem, czy widziałeś. Podziękował mi, całej mojej rodzinie, całej, e, całemu zespołowi za te wszystkie lata e, i pożyczył właśnie powodzenia, więc żadnego kwasu z zespołem nie mam, absolutnie.
Mhm.
Tylko tutaj Mateusz, no niestety bardzo W bardzo dziwny i zaskakujący sposób się zachował.
Mhm. Ale nie ma co się skupiać na tych rzeczach negatywnych. Przed tobą wiele wyzwań zawodowych. Trasa koncertowa startuje w październiku. Ja się bardzo cieszę z tego, że w końcu wyruszasz w trasę, w trasę biletowaną. Nie mogę się doczekać, a tymczasem cieszmy się tańcem z gwiazdami i czekam na trzeci odcinek. Dziękuję bardzo.
Super,
Dziękujemy
Dziękuję
dziękujemy bardzo.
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 Dzięki.
Dzięki.
Radio eska.